Zasługujesz na związek, który cię wspiera, a nie taki, który powoli cię niszczy. Wyobraź sobie, że budzisz się każdego dnia z pewnością siebie, spokojem i prawdziwym szacunkiem od kobiety, którą kochasz. Ale co, jeśli właśnie teraz tkwisz w związku, w którym coś jest nie tak i nie potrafisz dokładnie powiedzieć, co to jest? Może próbowałeś zignorować to dręczące uczucie w środku, mówiąc sobie, to nic, przesadzam. Oto brutalna prawda. Jeśli twoja kobieta wykazuje którykolwiek z tych 7 ukrytych sygnałów, to nie jest twoja wyobraźnia, to twój umysł próbuje cię ostrzec. Bo jeśli zbagatelizujesz te ostrzeżenia, ucierpi nie tylko twój związek, ale stracisz też swoją pewność siebie, spokój i nawet szacunek do samego siebie. A kiedy zrozumiesz, co naprawdę się dzieje, nie będzie już odwrotu. Dlatego zostań ze mną do końca, bo za chwilę ujawnię 7 czerwonych flag, które, gdy już je poznasz, na zawsze zmienią sposób, w jaki patrzysz na swój związek. I uwierz mi, poznanie tych znaków teraz może oszczędzić ci lat złamanego serca i straconego czasu. Pierwsza rzecz sprawia, że zaczynasz wątpić w siebie. Posłuchaj, nieważne jak bardzo ci na niej zależy, ani jak często ona mówi, że zależy jej na tobie. Jeśli za każdym razem, gdy pojawia się problem, ona tak przekręca całą sytuację, że zaczynasz kwestionować własne zdrowie psychiczne, to jest klasyczny gaslighting. I bądźmy szczerzy, gaslighting to nie jest jakaś drobna sztuczka w kłótni. To jest emocjonalna wojna. Mówisz jej spokojnie i stanowczo, nie podoba mi się, kiedy tak robisz. A ona co robi? Patrzy na ciebie tymi wielkimi, niewinnymi oczami i mówi, o czym ty w ogóle mówisz? Nigdy czegoś takiego nie zrobiłam. I powtarza to raz, drugi, trzeci. Aż w końcu stoisz tam, wątpiąc w swoją pamięć, wątpiąc w swoje uczucia, wątpiąc w rzeczywistość, która wydawała ci się pewnym gruntem pod nogami. To nie jest miłość, bracie. To jest manipulacja zaprojektowana tak, by rozbić się kawałek po kawałku, aż przestaniesz ufać własnemu umysłowi. Jeśli ciągle kwestionujesz samego siebie, jeśli czujesz, że tracisz tego mężczyznę, którym kiedyś byłeś, zadaj sobie pytanie, kto tutaj tak naprawdę wygrywa? Bo kobieta, która naprawdę cię ceni, ona cię buduje. Dodaje ci pewności siebie, sprawia, że jesteś silniejszy, a nie mniejszy. Stoicy uczą nas, by wiedzieć, co jest w naszej mocy, nasze myśli, nasze działania, nasza uczciwość i by bronić tego z całych sił. Pozwalając, by ktoś stosował wobec ciebie gaslighting, oddajesz kontrolę nad swoją wewnętrzną twierdzą. A to właśnie tam mieszka prawdziwa siła. Nie jesteś jej winien nieskończonej cierpliwości, gdy kawałek po kawałku odbiera ci szacunek do samego siebie. Nie jesteś jej winien swojego spokoju. Twoja własna wartość to twoja korona.
I nikt nie ma prawa jej z tobą zdjąć bez walki. Jeśli ona stosuje wobec ciebie gaslighting, to nie jest tylko czerwona flaga, to syrena alarmowa krzycząca, że czas odejść, bo przetrwanie w takim związku to nie tylko cierpienie, to powolna śmierć mężczyzny, którym miałeś być. A ty, bracie, zasługujesz na coś znacznie lepszego. Druga rzecz, używa czułości jako broni. Powiem wprost, miłość i czułość nigdy nie powinny mieć ukrytych warunków. To ciepło, ta bliskość, to poczucie jestem przy tobie. To powinno być prawdziwe, płynące z serca, a nie coś, czym ona macha ci przed nosem jak marchewką na kiju, żebyś ciągle musiał skakać, spełniając jej zachcianki. Ale oto brutalna rzeczywistość, z którą mierzy się wielu facetów. Niektóre kobiety używają czułości jak broni. Dają ją wtedy, kiedy robisz to, czego chcą, ale w chwili, gdy nie grasz według ich zasad, to ciepło znika, nagle zostajesz w chłodzie, zastanawiając się, co zrobiłeś źle. To nie jest romantyzm, mój przyjacielu. To czysta manipulacja. Pomyśl o tym tak, prawdziwa miłość to nie jest wynik, który musisz codziennie nabijać, ani nagroda, którą trzeba sobie zasłużyć. Kiedy czułość staje się warunkowa, dawana lub odbierana jak pokręcony system nagród, to zaczyna mieszać ci w głowie. Przestajesz czuć się bezpiecznie. Zaczynasz chodzić na palcach, ciągle obawiając się, że znowu jesteś nacenzurowanym. Każda rozmowa, każdy moment staje się testem i wiesz co? W tej grze nikt nie wygrywa. Właśnie tutaj stoickie podejście może stać się twoją tarczą. Stoicy uczą nas samowystarczalności, by nie pozwalać, by zewnętrzne rzeczy odbierały nam spokój wewnętrzny. Ale ostrzegają też, by dostrzegać, kiedy w relacji brakuje równowagi, kiedy to nie jest partnerstwo, lecz pole bitwy, na którym czułość staje się bronią. Nie musisz błagać ani negocjować o miłość. Jeśli ona wstrzymuje ciepło, żeby cię ukarać, czas spojrzeć sobie w oczy w lustrze i przemyśleć cały ten związek od nowa. Bo bracie, prawdziwa miłość nie gra w gierki. Ona podnosi cię bez żadnych warunków. Podchali. Stłajewki twoje nikt nie odobriens i gmieszło i złowi boreksjami. A tchibisi ona podnosi cię bez żadnych warunków. A jeśli ona używa miłości jako narzędzia do kontrolowania cię, to nie jest kobieta, którą chcesz mieć u swojego boku. Trzecia rzecz. Nie szanuje twoich granic. Posłuchaj, granice w związku to nie jest jakaś opcjonalna, miła rzecz do posiadania. To są linie, które chronią twój spokój, twoje zdrowie psychiczne i twoją tożsamość.
Bez nich jesteś jak statek bez steru, zagubiony i łatwy do rozbicia. I teraz zaczyna się robić brzydko, jeśli ona nie szanuje tych granic, to nie szanuje ciebie. I nie chodzi tu tylko o zazdrość czy potrzebę przestrzeni, chodzi o podstawowy szacunek, na który każdy mężczyzna zasługuje, a który zbyt często jest spychany na bok. Mówisz jej, potrzebuję dziś trochę przestrzeni, a co się dzieje? Robi awanturę, jakbyś właśnie obraził całą jej rodzinę. Mówisz, nie podoba mi się, że rozmawiasz z tamtym facetem. Ona przewraca oczami, jakbyś to ty był nienormalny, jakbyś był wariatem tylko dlatego, że masz swoje granice. Stawiasz linię, a zamiast ją uszanować, ona po niej przechodzi, z uśmiechem. Jakby to było twoim obowiązkiem zaakceptować wszystko, na co ma ochotę. To nie jest partnerka, to złodziejka, bo za każdym razem, gdy ignoruje twoje granice, kradnie coś od ciebie. Twój spokój, twoją energię i małe kawałki twojego poczucia własnej wartości. A uwierz mi, kiedy zaczniesz te kawałki tracić, cholernie trudno jest je odzyskać. Stoicy uczą nas, by chronić to, co naprawdę się liczy i żyć w zgodzie z samym sobą. Przypominają, że szacunek do siebie jest niepodlegający negocjacjom, a charakter mężczyzny jest testowany wtedy, gdy inni próbują go przestawiać według własnych zasad. Pozwalanie komuś na deptanie twoich granic to nie jest siła, to kapitulacja. Jeśli ona te granice przekracza, to nie jest oznaka miłości. To ostrzeżenie, że fundament waszego związku zaczyna pękać. Przyszłości nie buduje się na złamanym zaufaniu i ignorowanych granicach. Buduje się ją na szacunku, sile i wzajemnym zrozumieniu. A jeśli to ona burzy te mury, to nie jest kobieta, którą chcesz mieć u swojego boku, to ktoś, kto właśnie podpala dom. Czwarta rzecz. Nie szanuje twojego czasu. Czas. To jedyna rzecz, której nigdy nie odzyskasz. Stracisz go, znika na zawsze. Bez zwrotów, bez drugich szans. A jednak niektóre kobiety traktują twój czas jak coś jednorazowego. Jakby był niczym, czym można sobie bezmyślnie marnować i wyrzucać w kąt. Umawiasz się z nią prawdziwe plany, takie, które wymagają wysiłku i zaangażowania. A co się dzieje? Odwołuje w ostatniej chwili, znowu i znowu, nigdy nie stawia ciebie ani tego, co dla ciebie ważne, na pierwszym miejscu. Zawsze chodzi o jej grafik, jej zasady, jej czas. A ty siedzisz i czekasz, jakbyś był opcją rezerwową. A kiedy w końcu coś mówisz, kiedy zwracasz uwagę, że nie szanuje twojego czasu, co dostajesz? Śmiech, machnięcie ręką. Przesadzasz, to nic takiego. Oto twarda prawda. Jeśli ktoś naprawdę cię ceni, to ceni też twój czas. To jest podstawowy szacunek. Jeśli zawsze jesteś tym, który czeka, aż ona zdecyduje, czego chce, jeśli ciągle podporządkowujesz się jej zachciankom, jeśli masz wrażenie, że w swoim własnym życiu jesteś na drugim planie, To jest coś więcej niż brak szacunku, to jest migająca na czerwono syrena ostrzegawcza. Bo czas to twój najcenniejszy zasób. To waluta twojego życia. A jeśli ona jest gotowa marnować twój czas teraz, zapamiętaj moje słowa, później bez wahania zmarnuje twoje życie. Stoicy uczą nas, by chronić to, co naprawdę nasze, naszą cnotę, naszą uwagę i nasz czas. Przypominają, by żyć świadomie, a nie jako pasażer czekający na cudzy rozkład jazdy. Więc jeśli ona nie szanuje twojego czasu, to nie szanuje samego sedna tego, kim jesteś. A to jest granica, której żaden mężczyzna nie powinien pozwolić przekroczyć. Piąta rzecz. Ona zawsze jest ofiarą. Posłuchaj, nie zamierzam udawać, że życie nie rzuca nam kłód pod nogi. Każdy z nas ma trudne momenty. To część bycia człowiekiem. Ale tu jest granica. Jeśli absolutnie każdy problem w waszym związku w magiczny sposób zawsze okazuje się twoją winą, to jest ogromna, czerwona flaga machająca ci prosto przed oczami. Z takimi kobietami, nieważne co się dzieje, ona jest tą biedną, niewinną ofiarą, tą, która nigdy nie robi nic złego. A ty jesteś czarnym charakterem w każdej historii. Ona kłamie, to przez ciebie musiałam to zrobić. Ona wybucha, bo mnie sprowokowałeś. Ona zawali, bo nie kochałeś mnie wystarczająco. Brzmi znajomo, to jest wykańczające, stary. Każda kłótnia zamienia się w pokręconą opowieść, w której to ty jesteś winny, nawet jeśli ledwo się odezwałeś. A najgorsze, tego starcia nigdy nie wygrasz. Dlaczego? Bo to już nie jest związek. To jest taniec manipulacji zaprojektowany tak, żebyś ciągle tracił równowagę i wątpił w siebie. Im dłużej w to grasz, tym bardziej tracisz to, kim naprawdę jesteś. Stoicy uczą nas, żeby brać odpowiedzialność za własną cnotę i nie pozwalać innym dyktować naszego stanu emocjonalnego. Pokazują nam, jak rozpoznać moment, w którym czyjś dramat zatruwa nasz wewnętrzny spokój. Zasługujesz na partnerkę, która potrafi przyznać się do błędów, która stoi u twojego boku jako równa tobie, a nie na kogoś, kto zamienia cię w swój emocjonalny worek treningowy. Jeśli tkwisz przy wiecznej ofiary, czas zadać sobie pytanie, czy ja naprawdę jestem w partnerstwie, czy po prostu w roli kozła ofiarnego. Bo, bracie, twoja energia i twoje zdrowie psychiczne są zbyt cenne, by marnować je na niekończącą się grę w obwinianie. Szósta rzecz, ona przestała się starać. Na początku jest fajerwerk, faza miesiąca miodowego.
Dba o siebie specjalnie dla ciebie, zaskakuje cię drobnymi, przemyślanymi gestami. Sprawia, że czujesz się jak król. Pamiętasz te pierwsze dni, prawda? Kiedy miałeś wrażenie, że to ona zabiega o ciebie, że wkłada wysiłek, żeby zdobyć twoją uwagę i utrzymać iskrę przy życiu. Ale potem coś się zmienia. Powoli, prawie niezauważalnie. Ten wysiłek znika. Przestaje się przejmować, jak wygląda przy tobie. Przestaje cię zaskakiwać czymkolwiek. Ledwo słucha, kiedy mówisz o swoich problemach, jakbyś był tylko tłem w jej życiu. A najgorsze, zaczyna się zachowywać tak, jakby twoja obecność była czymś oczywistym, jakbyś należał do niej z automatu, więc po co się starać? Oto zimna prawda, przyjacielu, prawdziwy związek nie jedzie na autopilocie. Potrzebuje stałej troski i wysiłku z obu stron. Kiedy ona przestaje się starać, to nie jest zwykłe lenistwo. To znak głośny, migający alarm, że ona emocjonalnie już się wypisała. Jeśli jej nie zależy na tym, żeby pokazać, że się troszczy, to dlaczego ty miałbyś marnować swoją energię na trwanie przy niej? Stoicy uczą nas o amor fati, by kochać swój los, ale przypominają też, żeby żyć z celem i godnością. Trwanie w związku, w którym wysiłek umarł, to nie jest akceptacja losu, to jest zadowalanie się czymś, na co nie zasługujesz. Pamiętaj, bracie, nie tylko zasługujesz na miłość. Zasługujesz na miłość, która codziennie zdobywa twój szacunek. A jeśli ona przestała się starać, czas przemyśleć wszystko, zanim stracisz coś więcej niż tylko ekscytację, zanim stracisz samego siebie. Siódma rzecz, rywalizuje z tobą, zamiast cię wspierać. Oto prawda, która boli, ale trzeba ją powiedzieć. Zdrowy partner cieszy się z twoich sukcesów. To ona jest pierwsza, która ci kibicuje, podnosi cię na wyższy poziom i jest dumna z tego, co osiągasz. A toksyczna kobieta widzi twój sukces jako zagrożenie. Za każdym razem, gdy osiągasz coś ważnego, awans, nowy cel czy po prostu rozwój w życiu, ona próbuje cię przebić. Nagle to już nie o tobie, tylko o niej. Bagatelizuje twoje osiągnięcia albo przekręca historię, żeby jej problemy wyglądały na większe. Mówisz o zwycięstwie, a to zamienia się w rywalizację, którą masz przegrać. Brutalna prawda, bracie, związki to nie jest tabela wyników. Jeśli ona nie potrafi cieszyć się twoim szczęściem bez poczucia, że przegrywa, to nie budujecie razem przyszłości, jesteście uwięzieni w grze, której nigdy nie wygrasz. Stoicy przypominają nam, by szukać sojuszników, a nie wrogów na swojej drodze. Uczą, by otaczać się ludźmi, którzy nas budują i pomagają być najlepszą wersją siebie, nie tymi, którzy ciągną nas w dół z zazdrości czy niepewności.
Partnerka powinna być twoim sojusznikiem, twoim współzawodnikiem w grze zwanej życiem, a nie rywalką. Jeśli ona z tobą rywalizuje, zamiast cię wspierać, to znak, że wasz związek stoi na chwiejnych fundamentach. Bo na koniec dnia, bracie, zasługujesz na kobietę, która stoi po twojej stronie, a nie kogoś, kto mierzy cię jak przeciwnika. Więc powiedzmy to jasno, jeśli zauważasz u niej którykolwiek z tych znaków, o których rozmawialiśmy, czas przestać robić wymówki i odejść na dobre. Nie jesteś jej nic winien, nie musisz czekać na zamknięcie czy jakieś ładne zakończenie. To, co jesteś winien samemu sobie, to święty obowiązek ochrony swojego spokoju, pewności siebie i szacunku do samego siebie. Kobieta, która manipuluje twoim umysłem, nie szanuje twoich granic albo nie docenia twojej wartości, to nie ona zasługuje na miejsce w twoim życiu. I oto brutalna prawda, im dłużej tam zostajesz, tym więcej pewności siebie, godności i męskości tracisz, kawałek po kawałku ciko, aż pewnego dnia nie poznasz mężczyzny w lustrze. Pamiętaj, twoja wartość to nie coś, co ktoś ci daje, to coś, co trzymasz kurczowo, jak wojownik broniący swojej twierdzy. Jeśli ona próbuje zgasić twoje światło, nie stój i nie pozwól na to, zgaś je sam, odejdź i zostaw ją samą w ciemności, którą sama stworzyła. Wiesz, co jest słuszne. Głęboko w sobie masz instynkt, który jest twoim najwierniejszym kompasem, tym samym głosem rozumu, o którym mówią stoicy. Więc przestań wątpić w siebie. Przestań usprawiedliwiać to, co już wiesz. Czas odzyskać swoją moc. Teraz idź i zrób to. Teraz, kiedy znasz już 7 znaków, które mówią, że trzeba odejść, czas zmienić bieg i odkryć, co naprawdę sprawia, że kobieta szaleje za tobą. Na ekranie jest teraz film pod tytułem Top 10 brudnych słabości kobiet, które każdy mężczyzna musi znać. Nie chcesz tego przegapić, kliknij i odblokuj sposób myślenia, który całkowicie zmienia zasady gry na twoją korzyść. Jeśli ten film dał ci prawdziwy wgląd, nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybować, żeby nie przegapić kolejnych twardych prawd i zostawić komentarz poniżej, mówiąc mi, który znak uderzył cię najbardziej albo zmusił do przemyślenia swojego związku. Czytam każdy komentarz i jestem tutaj, żeby pomóc ci się rozwijać. Bądź czujny, bądź zdyscyplinowany i do zobaczenia w następnym filmie.